A kuku sie ma, dziyń dobry. Kawałek takigo wygna, żeby tu do środka wlŏz. I potym to potna na trzi paski i sie zrobi z trzech czynści. No dobra, wywalcowałem to. To pasuje, to pasuje odtąd dotąd. Tu zawsze muszã kawałek zostawić dłuższy. Ta trzeciŏ rolka dociskowŏ z tej, żeby, kurde, miała za co złapać. Także kawałeczek jest prosty. Zaraz to obetniemy, to jeszcze i tak będzie za długie. No a potym to potna na trzi paski. Na dworze zaczyna padać, kurde. Także wiecie, o co chodzi, nie? Śnieg już stopnioł, wszystko ładnie, pięknie. Teraz zaś deszcze przyjdą. Dobra, coś tak. O, taki. No i tak to wygląda. To sie śrubami dociągnie i będzie luks. Teraz to na trzi paseczki jeszcze trzeba pociąć elegancko. I nie potrzebuje ani chromu, ani niklu. Tak by to było. Z góry jest doklupany. Teraz to trzeba na trzi. Pochlastać na trzi. Wiecie, o co tu chodzi? Teraz to obrócimy. O, i będzie. Jeden będzie trochę rubszy, ale to sie go potym według tamtych zwęży. Rubszy będzie. No i dobra, i teraz trzeba to pierōństwo pociąć jakimś sposobem.
Dobrze jest se, kurczę, zrobić tak lekko tylko naciąć, leciutko na całej długości i potem tak po tym prowadzeniu jechać. To wtedy elegancko, równiutko wychodzi. Tak jak w książkach piszą. Dobra, dwa paski mamy. Ten trzeci trzeba jeszcze zwężyć. Tego przelecę na szlifierce taśmowej. Przyłożę go tam i lecimy ten ostatni. To niech stygną. Dwa są gut, a ten jest jeszcze za wysoki, ten jeden. No, nieźle, kurde, to są... Tylko one są jeszcze nie przyszlifowane na tym bandszlajferze, tak kurde. Tak to może być. I to może być części z dwóch, trzech. Akurat wyszło trzy, bo przy trzech to najmniej odpadu mi zostaje. Teraz tego jeszcze muszę chlasnąć, na ta szerokość będzie.
A Jarek tam siedzi w swoim świecie, w świecie pomp, zaworów, rurek.
Potrzebuję jedną mufę.
<laughs> Kurde. To jest jego świat. Pompy, zawory, rurki. Jakieś, kurde, mufy, redukcje, kurde. Ciepłe dopiero jest też.
Powoli, powoli. Powoli robię się mądrzejszy.
Mądrzejszy się robi powoli.
No ja, jak się płaci, to się robisz mądrzejszy, nie?
Cykel. Dobra. Mamy to. Muszę poczekać, aż ostygnie, potem to przeszlifuję fajnie. I na banszlajferze, żeby to równiutkie było i przelecę pilnikiem. No i te trzy są o 12. Po prostu 12 mm to jest za długie. Nie? Teraz każdego uwala po 4 mm. Ta średnica się będzie zgadzać.
No tam akurat mi się nic nie stanie, bo mogę dzień dłużej.
No, ale teraz jest trochę cieplej, to nie jest tak źle.
No.
To nie chodzi, Zygi, że jest cieplej, tylko chodzi o to, że ja muszę to posklejać, nie?
No. No, no, no.
Wiesz, a hala jest sucha.
Aha.
Ja muszę ten
No, no. A ten klej on chyto w normalnych temperaturach takich, kurde, czy to musisz mieć jakieś specjalne mega ciepło? Czy coś?
Nie no, jak jest cieplej, to szybciej to wiąże, nie?
To szybciej? No. No w minusowych to chyba nie kleisz tym, nie?
Jeszcze nie, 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 to nie kleję.
Albo też, he? W minusowych to nie bardzo. Nie? Jeszcze dwa cięcia i... Nie, to parapetuwa, kurde, mi się teraz przypomniała, się szykuje.
U ciebie.
Nie.
A, u tego, u tego też.
U Darka. No, teraz mi się coś...
A, ale za chwilę będzie dzwonił.
Nie no, lepiej mu nie wiadomo, zaraz trzeba będzie pić, kurde. Ileż to można pić w życiu, kurde. U mnie to chyba, że jak się wykludza na Białoruś, kurde. <laughs> To wtedy, kurde. No, wszystko jest, kurde, możliwe.
Ja meble sobie z Polski, tam kuchnię czy tam coś tam przywiózł.
Dobra. Mamy to, wlazło to jakimś sposobem, to się jeszcze przeszlifuje ładnie, żeby było elegancko. I będzie.